Cześć! Jako że niedawno wybiła mi dekada od osiemnastki, postanowiłem podzielić się z wami radami, które dałbym sobie 10 lat temu. Zapraszam do oglądania. Znajdź swoją pasję i zaangażuj się w nią. Warto mieć swoją zajawkę, coś, do czego będziesz mógł uciekać i co będzie cię jarało. Nie musi to być nic wyszukanego, ale zaangażuj się w to. Jeśli interesuje cię e-sport, może warto założyć o nim bloga. Lubisz komiksy? Może zacznij rysować. Znam wiele osób, których zajawka przerodziła się w pracę. I to fajną pracę, ale wszyscy byli naprawdę zaangażowani. Nie bój się jednak zmieniać hobby. Rzeczy czasem po prostu się nudzą. Przyjaźnie się kończą. Nieważne ile masz lat, zapewne masz wokół siebie grupkę przyjaciół. Niezwykle trudne do zaakceptowania jest to, że większość przyjaźni kiedyś się kończy. Ludzie wyjeżdżają do różnych miast, zakładają rodziny, nagle kontakt się urywa i po prostu znikają. Naucz cieszyć się krótkimi znajomościami i nie próbuj na siłę przedłużać znajomości ze wszystkimi. Poniesiesz porażki. Przez całe liceum miałem jeden cel. Dostać się na łódzką filmówkę. Każdy wolny weekend spędzałem nagrywając ze znajomymi i ucząc się montażu. Odbiło się to na ocenach i mimo 3 prób nie udało się. Pomimo tego mój świat się nie zawalił, a ja nie żałuję. Niestety, nasze marzenia nie zawsze się spełnią, a rzeczy, które planujemy, nie zawsze ułożą się po naszej myśli. Zawsze warto mieć plan awaryjny, ale przede wszystkim trzeba pamiętać, że w życiu poniesiemy porażki, które czasem wyjdą na dobre. W moim przypadku nauka na egzaminy sprawiła, że szybko dostałem pracę w branży i okazało się, że umiejętności były cenniejsze niż dyplom. Podróżuj. Może się wydawać, że podróże są drogie i wymagają dużego budżetu. Dla chcącego nic trudnego. Mateczka Unia daje młodym wiele możliwości na tanie lub darmowe podróżowanie i to bez świadectwa z paskiem. Sprawdźcie choćby projekt Erasmus Plus lub EVS. Poza tym mamy tanie loty i takie inicjatywy jak Couchsurfing, więcej o tym pod linkiem w opisie na dole. Większość osób, które znam, żałuje, że więcej nie podróżowało. Zaczynając pracę, będziecie mieli ograniczoną liczbę dni urlopowych i inne problemy na głowie. Wakacje w liceum czy na studiach nigdy się nie powtórzą. Warto choćby zwiedzić Polskę, bo wystarczy kilka godzin pociągiem, by poznać zupełnie nowe miasto. Znajdź sport dla siebie. Przyznam szczerze, że całe życie nienawidziłem WF-u i w liceum byłem leniwą kluchą. Zaczęło się mniej więcej w gimnazjum, gdy przebiegnięcie kilometra doprowadzało mnie do stanu przedzawałowego. Siatkówka była nawet ok, ale piłka nożna czy gimnastyka były dla mnie katorgą. Mniej więcej do osiemnastki uważałem, że sport jest przereklamowany. Wszystko zmieniło się, gdy dołączyłem do grupy rekonstrukcji historycznej i żeby nie odstawać od reszty ekipy, zacząłem sam biegać. Na początku faktycznie było ciężko, ale budowanie kondycji pod walkę na miecze sprawiło, że naprawdę bardzo to polubiłem, a dzisiaj z własnej woli zapisuję się na 10-kilometrowe biegi. Sport to nie tylko to, czego uczysz się na WF-ie. Sprawdź coś nietypowego.
Czytaj i oglądaj. W życiu nigdy nie będziesz miał tyle czasu, co teraz, no chyba że na studiach. Potwierdzone info. Warto go wykorzystać na to, by czytać książki i nadrabiać filmy, ale nie Szybkich i Wściekłych czy kolejny sezon na Netflixie. Są takie książki i filmy, które nigdy się nie starzeją i po prostu wypada je znać. Polecam nadrabiać klasyki nie tylko dlatego, że po prostu są dobre, ale także dlatego, że później nie będziecie mieli kiedy. Unikaj toksycznych relacji. Każdy z nas ma przynajmniej kilku takich znajomych, osoby, które nawet lubimy, ale ciągną nas w dół. Znajomi, na których zawiedliśmy się wiele razy, jednak zawsze dawaliśmy im kolejną szansę. Jeśli słysząc ten opis masz w głowie obraz jakiejś osoby, to niestety wiesz, jaki jest wniosek. Są ludzie, których nie zmienisz i czasem jedynym rozwiązaniem jest odcięcie takiej znajomości. To nie ta jedyna. Tą wskazówkę musimy podzielić na dwie kategorie. Wygryw i przegryw. Zaczniemy od friendzona. Zapewne wiesz, o co chodzi. Jest ta jedyna, chodzący ideał, mądra, ładna, po prostu 10 na 10. Gdyby nie to, że nie zwraca na ciebie uwagi. Kolego, po prostu ją idealizujesz. Życie to nie kiepska komedia romantyczna. Zacznij randkować, poznawaj dziewczyny i nie bądź wpatrzony w księżniczkę na wieży, która w rzeczywistości na pewno nie jest taka, jak myślisz. I zapewne rozstalibyście się po miesiącu. A teraz pora na tych, którzy są w licealnych związkach. Niestety statystycznie bardzo prawdopodobne jest to, że wasz związek się rozpadnie. Nie mówię tego, żebyś popadł w depresję. Zastanów się jednak dwa razy, zanim zaczniesz planować wspólne życie i naginać swoje plany pod drugą osobę. A może w głowie masz ślub? Pomyśl, że nie umiesz jeszcze wypełnić pita, a planujesz podjąć decyzję na całe życie. Pracuj. To wskazówka dla trochę starszych, ale mimo wszystko warto ją tu umieścić. Jeśli zaczynacie studia, szczególnie humanistyczne, poszukajcie praktyk lub jakiejś drobnej pracy. Doświadczenie zawodowe jest nieraz cenniejsze niż najlepszy dyplom, a wiedza zdobyta na studiach czasem jest zwykłą teorią. Dodatkowo własne pieniądze pozwalają na większą niezależność i budowanie własnego budżetu. To ty decydujesz. Koniec końców to ty jesteś panem własnego losu i wszystkie błędy popełniasz na swoje konto. Możesz słuchać rodziców, którzy powiedzą ci, na jakie studia masz iść, mimo że tego nie chcesz. Możesz próbować dopasować się do znajomych, o których za kilka lat zapomnisz. Albo słuchać youtuberów, którzy mówią, jak żyć. Ostatecznie to ty decydujesz i to już wszystko na dziś. A wy jaką radę chcielibyście dać młodszemu sobie? Napiszcie w komentarzach. Poza tym pamiętajcie, by zostawić suba, by nie przegapić kolejnych filmów. Sprawdźcie też mojego Instagrama, a my widzimy się wkrótce. Cześć!